Cześć wszystkim, witam Was z majowego weekendu. Za mną w tle widzicie odpalony komputer, renderujemy tam dla Was film z majówki, a tymczasem nagrywam takiego spontanicznego vloga, w ogóle się do tego nie przygotowaliśmy, już pokazuję Wam Ulcie. Ula? Witaj się z gośćmi, chciałem powiedzieć, z widzami.
Hejka. Hejka. Nie wiem, co to za spontaniczny pomysł, żeby nagrywać vloga, no ale dobra. Pokażę wam od razu, rozpakowuję naszą paczkę, która przyszła. Są to takie preparaty do higieny jamy ustnej dla psa i chyba dla kota też, no ale my używamy dla Czokusia i w sumie sprawdzają się, więc zamówiłam dwie kolejne buteleczki, żeby po prostu był smart, bo to kosztuje chyba 33 zł, więc już zamówiłam dwie, będzie na zapas.
No i to się sprawdza, piesek ma, no, milszy oddech.
A dzisiaj mamy który 20 maja i ja spałam chyba dzisiaj do 10:30 prawie, ponieważ w zeszły weekend byliśmy na wyjeździe takim rodzinnym, więc nic nie nagrywaliśmy, ale było bardzo intensywnie. No i dzisiaj po prostu po całym tym tamtym weekendzie, tym tygodniu w pracy musiałam po prostu odespać, więc jest godzina 11:18, a my dopiero się ogarniamy.
Tak, zaraz idziemy na spacer z pieskiem, ponieważ jeszcze popołudniowego, nie popołudniowego, tylko porannego spacerku nie miał, no ale on, jak widać, mu się nie spieszy, ale nie będziemy go tak przeciągać, bo dosłownie za chwilkę się zbieramy. A jeszcze wam coś pokażę. Chodźcie. Patrzcie, mamy 23 stopnie na zewnątrz.
A ja tutaj szykuję śmieci do wyniesienia, trochę nam się nazbierało. Wczoraj robiliśmy sobie wieczór serialowy, więc lekki chaos tu panuje. Mieliśmy między innymi popcorn, jakieś tam chrupki, bo stwierdziliśmy, że chcemy się tak właśnie po tym tygodniu wychillować, wyciszyć. Więc ja teraz zbieram śmieci, przy okazji spaceru z psem wyniesiemy.
Zatem jak widzicie, tak spontanicznie chwyciłem za kamerkę, bo chciałem wam pokazać, jak wygląda nasz taki weekend majowy.
A ja nawet jestem nieuczesana, bo tak jak wam mówiłam, niedawno dopiero wstałam i Tomek włączył kamerę, a ja w ogóle nie ogarnięta, no ale trudno.
No, nic nie szkodzi, słodko wyglądasz.
Ja mam psa, Tomek będzie miał śmieci, lecimy. Cieszysz się? Cieszysz się?
Nie, on jeszcze śpi.
Po mamusi to masz, że jeszcze śpisz.
O 9:30 to on się przekręca na drugi bok.
Czakuś sobie spaceruje, zadowolony. On uwielbia, jak chodzimy wszyscy razem w trójkę. Naprawdę wtedy ma olbrzymią radość.
Co teraz, Ula, będziesz robiła?
Suszę sałatę.
No i tak trwa suszenie. Natomiast tutaj mamy jaki serek?
Taki kortos ser sałatkowy. Naturek, to jest ten ser.
Reklama darmowa produktu, zobaczymy, czy dobry. Ale musiałeś go pokroić, tak?
Tak.
Mhm. Idziesz pies na zewnątrz? Piesek się już wygrzewa na słoneczku. Grill już gotowy, czeka na mięsko. Wczoraj wpadliśmy na taki pomysł, aby zrobić sobie grilla elektrycznego na balkonie, bo ostatnio sąsiedzi narobili nam smaka zapachami, jakie dochodziły z ich podwórka, a może balkonu, ciężko stwierdzić.
Tak, bo ja szłam na spacer z psem i tak pięknie pachniało właśnie mięskiem z grilla, więc stwierdziliśmy, że dzisiaj my zrobimy.
Tak, już wszystko przygotowujemy.
Tak, jest piękna pogoda, więc chcieliśmy to wykorzystać. No i zrobimy jakąś sałatkę, mięso i inne rzeczy, bo wczoraj byliśmy w sklepie i wszystko kupiliśmy, także wszystkie produkty mamy.
Piesek chętny do pałaszowania? Pewnie chętny. Jak tam Ula?
No już wszystko gotowe, czekamy tylko na mięso.
Już wam pokażę, co Ulcia nam przygotowała. Takie pyszności. Jeszcze mamy soczek. O, i piesek wyszedł. A teraz zobaczymy, jak tam nasz wspomniany grill. No, no. To co, jemy hamburgera?
Tak, jemy hamburgera. Mamy takie bułki z Biedronki do kanapek w stylu amerykańskim, bo nie było zwykłych bułek do hamburgerów.
Tak, ja wymyśliłem, że przetnę tą bułkę na pół i potem położę jedną na drugą, to będzie taka ala bułka hamburgerowa, ale powiem wam, że takie pierwsze wrażenie to taki dziwny zapach mają.
No, dziwnie pachną te bułki. No ale dobra, może się nie zatrujemy. Tutaj mamy pieska, a tutaj mamy nasze jedzonko. Jak tam, Tomek, twój hamburger?
Tak, już jest prawie gotowy, spójrzcie. Piękna warstwa bułki, mięsa, keczupu, pomidorów i sałatki.
Jak ty co zmieścisz, żeby to pogryźć? Ja sobie zrobię chyba inaczej. Położę sobie osobno hamburgera i osobno sałatkę będę zagryzać.
I jak tam, Ula, przygotowałaś sobie?
Tak, tak wygląda nasz dzisiejszy brunchik, bo nie jedliśmy śniadania.
Tak, to jest Uli, a to moja pajda chleba. Ja już zjadłem swojego burgera. Niestety ta bułka nie jest godna polecenia, nie kupujcie jej. Lepiej zwykłą po prostu zakupić. Natomiast jak ci smakuje karkóweczka?
No ogólnie z tego całego dzisiejszego jedzenia to chyba najlepsza jest ta sałatka, no bo jednak grill elektryczny to nie to samo co zwykły, czy też ognisko. No więc jemy, ale nie jest to takie pyszne. No i wyszliśmy na popołudniowy spacer z Choco, pojedliśmy sobie tam na balkonie, a teraz spacerujemy. Podjechaliśmy do Parku Młocińskiego, do lasku. To chyba nazywa się park, ale wygląda jak las, więc sobie tutaj spacerujemy.
Park, park. A w ogóle jeszcze na deser zjedliśmy sobie karpatkę, bo w Biedronce pojawiło się takie ciasto. Uli, tak.
Bo wcześniej nie było Karpatki.
A to jest jedno z Uli ulubionych ciast.
Tak, uwielbiam karpatki, kremówki i tego typu ciasta.
Więc sobie zjedliśmy na deser i ogólnie tutaj w tym parku młocińskim, przed wejściem, no tutaj do tej części, gdzie się spaceruje, jest takie miejsce piknikowe. Możecie kojarzyć, bo kiedyś na filmie pod tytułem Robimy jesienne ognisko, czy coś w tym stylu, tam byliśmy i pokazywaliśmy.
Tak, też piknikowaliśmy.
Tak, piknikowaliśmy z tym, że teraz jest o wiele więcej osób. No i przed chwilą chyba ktoś przebił jakiegoś balona, no bo są tam organizowane różne urodziny dzieci i takie tam zabawy.
Tak, a to piąte, siódme, sporo ich tam.
Tak, <laughs> dużo ludzi. Tutaj jest spokojnie, ale tam właśnie nie. I ktoś przebił jakiegoś balona i czego już się przestraszył, ogon podkulony. No ale liczymy, że zaraz się rozrusza, bo tutaj zobaczcie, naprawdę jest spokój, cisza, mimo że jest dużo ludzi. To tutaj to się rozkłada i jest bardzo ładnie zielono, także może i Czokuś się wyciszy. A tak wygląda przestraszony pies z podwiniętym ogonem. Czoko! Czoko, chodź! Chodź, idziemy. Chodź, liczymy, że się rozrusza, bo to pierwsza minuta naszego spaceru, kiedy to się stało.
Trochę przegapiliśmy nagrywanie i zapomnieliśmy o kamerze.
Bo ja miałam drzemkę dzisiaj po spacerze naszym, więc no nie nagrywaliśmy siłą rzeczy, a teraz się cieszę, bo wychodzimy na wieczorny spacer i nie mogę być taka potargana.
No a ja mam cel w tym spacerze, bo dzisiaj nie padało, więc może taka pewna kałuża się zmniejszyła, w której być może znajdę taką gumę, którą zgubiłem podczas, no kraksy, nie wiem jak to nazwać. No miałem wywrotkę na rowerze.
Zaraz pokażemy Wam Tomka obrażenia. Co prawda minęło już chyba 5 dni, bo to się stało jakoś w poniedziałek, a dzisiaj mamy sobotę, więc to już wygląda lepiej i się zmniejszyło, no ale pokażemy Wam właśnie, jak to teraz się prezentuje.
W poniedziałek. Tak. No a co tu pokazywać?
No dobra, ja już gotowa, to pokażemy widzom. Pierwsza obcierka jest tutaj i tutaj na ręce. Druga wada Tomeczka jest tutaj.
No naprawdę wielka, że łohoho.
No już teraz mniejsza, ale to nie było takie małe.
No.
Najgorzej łokieć wyglądał, jeszcze na biodrze.
No jeszcze tutaj mam taką szramę.
Pokaż.
No nie będę ściągał teraz.
Zdejmij spodnie. Jesteśmy w miejscu kraksy Tomka. Kałuża się rzeczywiście dużo zmniejszyła, bo była na pół drogi wcześniej. Ale póki co nie widzimy tej nakrętki, czy co tam on szuka. Ja myślałam wstępnie, że jest tam.
Takiej osłonki na nakrętkę.
Myślałam wstępnie, że jest tam, ale to jest szyszka, więc nie.
Hejka, mamy nowy dzień, a ja postanowiłem dopasować tą półkę pod stolik kempingowy, aby po prostu pasowała. I muszę tutaj zszyć w kilku miejscach. Wydaje mi się, że to będzie dobre rozwiązanie. Wcześniej chyba Ula o tym już wspominała. Więc chodźcie, zobaczymy, czy mi się to uda. Tutaj mamy stolik. Tutaj mamy półkę. Już sobie tutaj przygotowałem. Koncepcja jest taka, że tutaj już się zgrywa linia półki z nóżkami. Natomiast tutaj mamy aż tyle nadmiaru tego materiału, więc ja zaraz to zmierzę i połowę tej długości zszyję z tej strony, a połowę z tej strony. Powinniśmy zachować symetrię i wtedy powinien być ten materiał naciągnięty. No i ostatni szew.
Muszę sobie pomagać ekierką, bo ona ma tu takie fajne wcięcie i palca nie ranię.
A Kiciuś, a nie możesz wziąć na parstko?
Mamy takie rzeczy?
No.
No już właśnie ostatni robię, więc tak sobie poradziłem.
Mhm.
O, i patrzcie, i tu taki kwadracik wyszedł. Teraz pozostało zakończyć szew, więc tak z dwa razy przejedziemy i zaraz przymierzamy. Więc będziemy mieli przymierzanie na żywo, bo no jeszcze nie wiem, jak to wyszło.
A ty wcześniej to nagrywałeś?
Tylko troszeczkę.
Aha.
Że się przymierzałem do roboty, ale nie przymierzałem efektów pracy. No dobrze. I tutaj zobaczcie. Jest złożone na dwa razy, po 3 cm, więc 6 cm. No bo o 12 było za długo. No i każdy po kolei z rogów w ten sposób obrobiłem. Więc chodźcie, zobaczymy, jak to wyszło.
Na pewno będzie dobrze, Tomuś ma talent krawiecki po swoim wujku krawcu. <laughs> No a ja wam pokażę przy okazji super Simply Clever przyrząd, jak Tomkowi przy okazji też pokażę. To jest taka ruska kalinka turystyczna, igła z nitką i to można wykorzystywać jako naparstek. To.
To?
No, widzisz?
A, fajne.
No, bo takiego klasycznego metalowego nie mamy, ale mamy tą kalinkę. Ja to czasem zabieram na wyjazdy, jak coś się tam jakaś dziura zrobi, czy coś się odporuje, no to zawsze, bo tutaj macie, nie wiem czy było widać, to się ogólnie odkręca i tu się wyjmuje, tu jest igła, weź tam jak wyjmij, bo ja nie mam, żeby pokazać.
Może ci o. Tak. Tak.
Tu są igły, a tutaj można sobie trzy kolory nitki nawinąć.
Wow, super sprawa. I zobaczcie, ten naparstek jeszcze z takimi wypustkami eleganckie.
No, i na parstek.
Ja sobie radziłem ekierką.
No, to już wiesz na przyszłość.
Tak, dzięki.
A tu jest nasz stolik, Tomek wczoraj przyniósł z Nissana, żeby właśnie to poprawić. A może postaw go pionowo.
Nie no, na razie tak, żebym lepiej widział.
Mhm. I jak to oceniasz?
Jak to wygląda. No dobra, no trzeba przypiąć, tak jak Ula mówi, wstępnie wydaje mi się, że jest ok, no bo sami widzicie, że wcześniej było o wiele dłuższe, a teraz ten materiał jest no tak długi jak to, więc wcześniej dotąd sięgał.
To przypnij to i odwróć stolik i zobaczymy. No i chwila prawdy, jak to się prezentuje?
No widzisz.
No fajnie.
No tak jak powinno być chyba.
No raczej tak. Taka jest kołyska. Nie, jak to mówisz? <laughs> No taki hamak.
No hamak taki, no bo to nie może być tak, aż tak mega na sztywno, no bo wtedy byśmy tu nie mogli włożyć.
No nie, bo ciężko będzie coś włożyć.
A tu musi być taka przestrzeń, więc chyba jest o wiele lepiej.
No fajnie. Bardzo dobrze jest. Gratuluję.
A jeszcze wam coś pokażę. Zobaczcie.
Mówiłam, że Tomek ma talent po wujku.
O, tutaj jest. Pokaż tutaj.
Tutaj, o, jak wywrócimy to na lewą stronę, znaczy się na prawą, bo to taki, jakby to powiedzieć, siateczka dwa w jednym. Tu jest pokazany nasz stolik, więc jest on do tego stworzony, ale jak widać chyba trochę im za długi wyszedł.
No chyba to...
Bo tutaj widać, że na ilustracji identycznie przypomina, są te nóżki, te pałąki blokujące i tutaj długość tej siateczki jest idealna na długość. No w naszym przypadku dopiero po poprawce to jest.
No to coś nie wyszło. <laughs> No dobra, ważne, że działa. Jest prawie 12, ja jestem jeszcze w piżamie, ale przymknijmy na to oko. Mamy niedzielę, więc cieszmy się chwilą. Tomek robi rzeczy pożyteczne, ja natomiast mogłoby się wydawać, że nie. Natomiast ja dbam o ciepło domowego ogniska.
Tak, duszę tego domu.
<laughs> Tak, Tomek pakuje rzeczy do zmywarki, natomiast beze mnie ten dom po prostu nie miałby serca, nie miałby duszy i w ogóle, więc co ja teraz robię? Już Wam pokazuję. Ozdabiam kojec naszego czokusia. Zrobię mu takie cozy miejsce, takie cotton ballsy mu tu przyczepiam. On już kiedyś tak miał, ale inaczej zawieszone. Potem ten kojec zmienił miejsce, bo kiedyś stał tutaj. Natomiast tutaj mamy teraz inne lampeczki. To też był mój pomysł i moja wizja. A te postanowiłam właśnie dać tutaj. Kojec stoi teraz tutaj przy telewizorze. No i będzie miał trochę inaczej to zamontowane. No i dobra, skończyłam. Długo to nie trwało, może z 5 minut. Podkleiłam to po prostu w 4 miejscach. Na długość wyszło idealnie, bo po prostu kiedyś kupowaliśmy te cotton ballsy specjalnie z taką wizją, żeby ozdabiały kojec. Bo już wcześniej chciałam zrobić takie właśnie cozy legowisko, cozy miejsce dla czokusia. No ale efekt zobaczymy tak naprawdę wieczorem, więc jak zajdzie słońce i zrobi się ciemno, to Wam pokażę. Tomek zabrał mnie na jakiś spacer niespodziankę, w sumie nie wiem, gdzie idziemy, ale za mną jest taki ładny zbiornik wodny i ogólnie, jak widzicie po moim stroju, dzisiaj zrobiło się lato. Trafiliśmy do jakiegoś wąwozu, a dokładniej jest to wąwóz Szaniawskiego.
Szaniawskiego.
Ja tu nigdy nie byłam, Tomek nie wiem, bo nie chce mi powiedzieć, czy już to był, czy nie. Powiedział, że później mi powie, więc idziemy sobie takim zielonym wąwozem.
Ładnie tu, co?
Tak, dojdziemy tutaj do jakiejś restauracji, którą już wcześniej kiedyś widzieliśmy w internecie, więc zobaczymy sobie, jak to wygląda. Przy okazji, bo chyba tutaj się nie nastawialiśmy, żeby tu iść. <laughs>
No do restauracji nie, bardziej jeśli chodzi o przyrodę.
No właśnie. Tutaj możemy poczuć się jak na Mazurach. A jesteśmy, jak się okazało, nad Narwią. Ja myślałam, że to jest Zegrze, jakaś jego tam odnoga, ale to jest Narew.
Jak widzicie, idziemy ścieżką tuż przy brzegu. Woda wręcz wpływa na chodnik. Super sprawa. Ula, podoba ci się?
Bardzo.
Idziemy ciągle przed siebie tą drogą i tutaj po lewej stronie mamy opuszczony hotel a la Kupari chorwackie. Gdzieś tam pomiędzy drzewami zobaczycie sobie opuszczony budynek, a tutaj są schodki, można tam na górę wejść. Dzisiaj nie jest to naszym celem, nie jesteśmy na to przygotowani, no ale można coś zeksplorować. Idziemy dalej. Widać, że kompleks był zacny, ale z jakichś przyczyn upadł. Tuż zaraz za tym opuszczonym kompleksem mamy takie ławeczki i postanowiliśmy zjeść arbuza.
Bardzo dobry arbuz premium z Biedronki. No i ruszyliśmy już z naszego postoju, zjedliśmy arbuza. Idziemy dalej. Tutaj doszliśmy do jakiegoś boiska siatkówki. Jest łabędź. No i taka plaża. Tutaj też można było posiedzieć, bo są stoliki i ławeczki. Patrzcie, tu mijamy jakieś takie ciekawe obiekty. Taki domek na drzewie jakby. I taki, jak to się nazywa? No taki namiot, takie iglo. Jurta. Wygląda to dość prestiżowo. Kopuła glampingowa i dom na wodzie. To jest. Czyli dobrze mówiłam, że taki jakby glamping. Ciekawe obiekty.
Doszliśmy w końcu do wspomnianych bulwarów. Zajęło nam to, no tak z 5 kilometrów, ale już jesteśmy.
A cały spacer miał trwać 5.
No tak, no bo do nich idziemy i wracamy zaraz. Więc się przejdziemy w tę i z powrotem. I jak, podoba ci się tutaj?
Tak, bardzo fajnie, aczkolwiek już trochę mnie nogi bolą. Więc czekam, żeby sobie usiąść. Kończymy już nasz spacer, znaczy nie wiem, czy kończymy, jeszcze chyba trochę przed nami.
No jeszcze trochę tak.
Ale już ciężko się idzie. Już długo przeszliśmy, długi dystans. No nie wiem, czy coś jeszcze nagramy z tego spaceru. Ogólnie było przyjemnie, jest przyjemnie, ale już trochę męcząco pod koniec.
Ale spójrzcie sami. Czyż to nie jest piękne? Narew tuż przy ścieżce. Wracamy już do domu, ale mamy tylko 7% baterii, a mamy jeszcze paczkę do odebrania z paczkomatki. No i mamy jeszcze korek, więc nie wiem, czy telefon wytrzyma. Mój już się rozładował, więc musieliśmy zapamiętać kod odbioru.
Tak.
Jak brzmi?
Kod okazał się bardzo prosty.
Tak.
151, a nie, bo się w ogóle umówiliśmy, że ja mam zapamiętać 3 cyfry, Tomek 3 i tym sposobem nie zapomnimy.
Tak.
No i się okazało, że kod to jest 151 222. <laughs> Więc powiedziałam Tomkowi, że ja zapamiętam te 3 pierwsze, a on niech zapamięta 222.
No. Czyli odbierzemy bez problemu. Pora odebrać paczkę. O, dwie paczki będą, to super. Jedna to, jak widać, taka duża. O, a z tyłu jeszcze taka mała.
Ty wiesz, co to przyszło?
Etui, uważaj, etui.
Tak, etui.
Ja bym się spodziewał, że będzie, no, 2 metry.
Szybciutko, co nie? W piątek zamówiłem. Tak, to etui do mojego nowego telefonu, o którym już zapewne wiecie, bo już się pojawił odcinek, albo dopiero się pojawi. No więc super, jutro ma przyjść, więc będę miał nowy telefon.
A to ty nie wiedziałeś, że ono będzie tutaj?
No, dobra, już jesteśmy prawie w domu, to my się żegnamy. To na razie, hej. Wróciliśmy i od razu zabraliśmy się za kolację.
Obiad o kolację.
Obiad o kolację.
No dobra, kolację. Taką bardziej obfitą, powiedzmy.
Tak, więc przygotowuję kiełbaski, karkóweczka zaraz trafia na ruszt. No i...
I pies patrzy. Dzisiaj część druga grilla na balkonie. Będzie fajnie.
No już nam się chyba wszystko zrobiło, sprawdźmy. No nie wszystko, ale już mamy coś zrobione. Które chcesz? Na razie kiełbaskę?
No, pół kiełbaski na razie. Niech się robią jeszcze.
Dobra, to pan ci da. Ładna?
Bardzo.
To ja też sobie wezmę.
Tutaj mamy jeszcze sałatkę z wczoraj. Dobrze poszło, jak widzicie, więc dorobiliśmy drugą. A tu mamy pieska. Miałam wam pokazać, jak wyglądają te cotton ballsy wieczorem, więc wyszło to tak. Wydaje mi się, że bardzo przytulnie. Trochę słabo świecą, wydaje mi się, że baterie już mogą być trochę na wyczerpaniu, ale to nawet dobrze, bo jak pies sobie będzie tam leżał, to nie będzie go za bardzo raziło, a ma taki fajny klimacik. A my chcieliśmy już zakończyć tego weekendowego vloga.
Najwyższa pora, teraz idziemy się zrelaksować, odpalamy sobie jakiś serial, no i zaraz idziemy spać.
Tak, jesteśmy dosyć zmęczeni po tym spacerze. W sumie wyszło nam chyba 12 km 200 metrów.
No.
Więc tak, no w sumie taki był porządny spacer.
No trochę było.
No dobra, to kończymy i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
To na razie, cześć, pa.